Piątek, szósta czterdzieści pięć. Zapowiada się ładny dzień. Co będzie, się okaże. Ale mimo wszystko powinno być fajnie, więc zapraszam. <laughs> Fajnie, bo piątek. Chodnikowe kwiaty. I to jeszcze jakie ładne. <laughs> Piątek, siedemnasta dwadzieścia. Nie mam pomysłu na dzisiejszy daily vlog, więc stwierdziłem, że przejdę się trasą pod tytułem Nie mam pomysłu i zahaczę o stadion, bo w sumie stadionu nie dokumentowałem, a jest <laughs> pewne zainteresowanie z zobaczeniem, jak wygląda stadion, więc spróbuję złapać może jakieś kilka ujęć. Pogoda, no, zachmurzenie pełne. E, już jak na jesień to godzina taka już, że się zaczyna robić ciemno, więc wszystko będzie ponursze niż zwykle. <laughs> Ponursze. Ciekawe, czy jest takie słowo w ogóle. Chyba nie ma. Ale zobaczmy konkrety. Kort tenisowy. W sumie dwa korty nawet. Albo inaczej. Yy, nie, w sumie nie wiem, co jest kortem. Czy cały teren, czy, czy arena rozgrywki. Pewnie od biedy dałoby się tu pograć. Nie wygląda aż tak najgorzej, ale niektóre miejsca są zatrawione, popękane, więc pewnie parę osób byłoby zirytowanych tym. Tu taka ściana, że sobie można pewnie samemu podbijać. No i tyle. <laughs> Tam boisko takie dodatkowe, treningowe i chyba jakieś dzieciaki mają tam trening. W sumie fajnie, mogą sobie dowolnie zmieniać wielkość bramek, wielkość boiska, więc można w dowolnej skali sobie biegać tam. <sighs> Także coś tam się dzieje. <laughs> Trybuny. Część zadaszona i część otwarta. To wyglądało chyba zawsze tak samo, mam wrażenie. Te, te krzesełka plastikowe chyba były jakimś unowocześnieniem. A reszta to <laughs> na granicach mojej pamięci tak wygląda, jak wygląda. Ale w sumie czego chcieć więcej. Tam naprzeciwko ten kolega mówił mi, że jest sektor taki odgrodzony. <laughs> To jest dla gości, jak przyjeżdżałem tutaj na mecze C-klasy, czy tam B-klasy, czy to nawet chyba ligowe kiedyś przez chwilę. To tam sadzano kibiców drużyny yy, gości, żeby nie było żadnych zadym. I nawet kiedyś pamiętam, że to były psy, w ogóle policja. Obstawiali mecz podwyższonego ryzyka, ale to było śmieszne.
Ech, szkoda było patrzeć na marnowanie pieniędzy, ale w sumie można powiedzieć, że policjanci mieli taki trening. No i tak to mniej więcej wygląda od frontu. <laughs> Także to był stadion i zaplecze stadionowe we wcześniejszym ujęciu, a teraz jeszcze możemy zobaczyć na e, pływalnię miejską. W sumie kąpielisko miejskie, to jest chyba to słówko dokładnie. Z racji, że mamy taką tabliczkę, to będziemy przez płot patrzeć. Tutaj w tej budce jest kasa, wejście, mamy jakiś siłownia i plac zabaw i takie obniżenie do części wodnej. Eee, dalej część głębsza, płytsza i tyle w zasadzie. Fajne jest natomiast to, że tutaj jest dużo światłocienia, bo są drzewa bardzo blisko i dość wysokie, więc mniej więcej yy, wzdłuż tak połowa jest w cieniu, połowa jest w słońcu, więc można się yy, ustawić tak, żeby było chłodniej bądź goręcej. Natomiast wada jest taka, że jak widać, są tam liście i te liście nie, nie zawsze są usuwane na czas, więc trochę czasami tam gdzieś leżą i gniją, chociaż w tym roku nie byłem na yy, kąpielisku, więc nie wiem. Wiem, że w zeszłym roku to było trochę problematyczne. No. I co jeszcze? <laughs> Ostatni fragment zjeżdżalnia. Nie zjeżdżałem. Nie mogę zjeżdżać z moją wadą wzroku, więc to duże ryzyko. Natomiast widziałem, że ludzie tu zjeżdżają i chyba nawet <laughs> dobrze się bawią. Także z atrakcji otmuchowskich. O, widzę, że tu jeszcze zrobili boisko do siatkówki. Czyli można sobie coś popróbować w siatkówkę plażową po, poodbijać. No, nie najgorszy pomysł. No, czyli kąpielisko, stadion, murawa i wyjście w stronę Koziej Łączki. Tuż koło stadionu jest solarium, zwane również Kozią Łączką. Ja na to mówię Kozia Łączka, bo e, moi rodzice to mówili Kozia Łączka, bo kiedyś tu nie było niczego poza miejscem, gdzie w zasadzie wypasało się kozy. <laughs> Dopiero później zostało przerobione na solarium i, i tak też chyba się to oficjalnie nazywa. Przede mną czyn trzydziestolecia P R L. Nie widać napisu. A na górze obiekt rekreacyjno-wypoczynkowy solarium wyróżniony w konkursie Najlepsza przestrzeń publiczna województwa opolskiego dwa tysiące czternaście i nagrodzony nagrodą internautów.
No i za tą tabliczką i za tym kamieniem jest ta ogólnie kamienna rzeka, e, która polega na tym, że przez środek trawnika są ułożone wijące się jak rzeka kamienie. <laughs> Jak byłem nastolatkiem, to żeśmy się często szwendali we wszystkich możliwych kierunkach. To pewnego dnia byliśmy zaskoczeni tymi kamieniami, bo nam generalnie utrudniały poruszanie się <laughs> wszerz tego całego terenu. No bo wzdłuż są alejki, ale czasami się szło jedną alejką, się zobaczyło ziomeczków po drugiej stronie i hej, hej, no i ktoś musiał do kogoś dojść. No i w pewnym momencie <laughs> szliśmy i szczególnie w nocy, albo może nie tyle w nocy, co po ciemku, no bo w zimie już się robi wcześniej ciem-, ciemno. Żeśmy się potykali te kamienie. <laughs> No. Także mamy tutaj taką kamienną rzekę. W sumie ciekawe, czy byłoby dobrze ją widać z drona, muszę kiedyś o tym pomyśleć. Natomiast jest trochę między drzewami, więc tak średnio ją widać. No i tutaj gdzieś się zaczyna. Jakby nigdy nic. <laughs> A te krzaki tutaj błyskawicznie się rozrastają. <laughs> Nie tak dawno szedłem, były zarośnięte, później były przystrzyżone, teraz znowu zarośnięte. Ale ja lubię takie połączenie porządku z pozornym chaosem natury. Chociaż natura tak naprawdę jest porządkiem, a, a to, co my próbujemy, to jest taka namiastka zrzutowania tego na nasze pojęcie porządku. <laughs> Tutaj wszedłem po schodach i pamiętam, że tu była kiedyś taka mini pergola. Nawet widać resztkę słupka i resztkę schodków. I tam też resztki słupków. No to była taka konstrukcja drewniana. I porośnięta była jakimiś, w sumie nie wiem, czy to winogronami, czy to jakąś dziką różą. Coś w każdym razie to porastało, więc można było tutaj sobie wejść w taki półcień. Natomiast było tu mnóstwo jakichś os, pszczół, wszystkiego. I chyba zostało to po prostu zwandalizowane któregoś razu. I od tej pory została już tylko taka wnęka.
No. W sumie te ławeczki pamiętałem tamte czasy. <laughs> Ewidentnie. No. <laughs> Była tutaj taka pergola. No i ostatni element, tutaj tak możemy rzucić okiem. Ktoś tam siedzi, ja nie lubię nagrywać, przeszkadzać komuś w kontemplacji. Boisko szkolne e, przy Trójce. No, kiedyś tu nawet graliśmy w piłkę. Ja chodziłem co prawda do jedynki, ale z racji tego, że te boiska są wszędzie potwierane, więc się chodziło grać, gdzie się akurat miało blisko. <laughs> Teraz to wygląda trochę <clears throat> postapokaliptycznie. No i nie ma tutaj też szkoły, ale jakby ktoś chciał sobie pokopać. Kiedyś to chyba koncerty były jakieś robione, nawet mini, więc nie najgorszy pomysł. Dobra, dzisiejszy odcinek to byłoby na tyle już. Więc jeszcze ostatnia scena. Kapliczka i moja ulubiona malownicza uliczka. A tobie, drogi widzu, droga widzko, dziękuję za dotarcie aż tutaj i zapraszam na jakieś kolejne odcinki. Także dzięki, hej i pocieszmy się spacerem, aż ktoś wyjdzie z rogu albo aż dojdziemy do poczty. <laughs>